Pam, ram, pam, pam. Pięknie się toczy w warunkach miejskich normalnie. Ten rower cały czas banana na gębie mi robi. Jazda jest ultra przyjemna. Duże koła dwudziestki na dwucalowych oponach. Później wam pokażę, jakie to opony. Dość dobre, dobrze idą po gruncie. I tutaj po asfalcie mam tak troszeczkę z górki. Widzę, że o, widzicie, doładowuję na jedną kreseczkę. Trzymam dwadzieścia na godzinę na czwartym biegu. A ile tu jest biegów? pięć, sześć. sześć jest biegów. Zaraz zobaczymy na maksa. Ciężko pod górę. Na zwykłym rowerze. <laughs> Prześmiewca. trzydzieści siedem. Jadę, nie mogłem się doczekać już. Po nocy jestem, kiedy wyskoczę na tym rowerku. Pośmigać trochę. Wrzucimy i sprawdzimy, do jakich prędkości on się rozpędza. No, mam tu dwadzieścia pięć kilometrów. Jadę sobie powolutku, kręcę. Jedna kreseczka do ładowania i jest dwadzieścia pięć. Jaka kadencja, no to rzucę wam na nogi, żebyście mogli zobaczyć. O, na piątym zakresie.
dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia. I pierwsza prędkość, pierwszy zakres. Przy ilu on tu będzie? Przy dziewięciu. Czyli tutaj jadę na szóstym biegu, bo mogę. Znaczy chodzi o przerzutkę. Szóstka, widzicie. Najmniejsza, najszybsza zębatka. Na tym rowerze jest to możliwe, bo to jest Bafang przekładniowy dwieście pięćdziesiąt watów. Z tego co wyczytałem, w piku on osiąga trzysta dwadzieścia watów, a podejrzewam, żebym miał więcej prądu, to i czterokrotnie mógłby przekroczyć. Odnośnie prądu, rozkręcałem ten sterownik cały, żeby zobaczyć, no nie mogłem się powstrzymać. Jest całkowicie hermetyczny i ma super sprawę, ma wzmocnione prądowo yy, ścieżki jakby wysokoprądowe, te, które idą do tranzystorów. Wcześniej ja na przykład w swoim Motusie to musiałem te ścieżki lutownicą lutować, cyny narzucać, albo technika była druty jakieś dawać. Tutaj już jest to zrobione. Bardzo dobra sprawa. Tranzystory nie będą się przegrzewały. To jest raz i ten prąd cały czas jest zmniejszona rezystancja na tych ścieżkach, także tutaj to jest fajna sprawa. Bardzo dobra rzecz. Ktoś w końcu pomyślał odnośnie. Byłem oczywiście też na myjce.
I jak dużo wody trafi do środka, do pojemnika ze sterownikiem i na ogniwo, to należy tak trochę poczekać, żeby to ściekło wszystko. Do sterownika nie ma opcji, żeby się dostała woda. Po prostu nie ma, rozbierałem, jest hermetyczny. Wyłączymy na początku rower, żeby łatwo było można to zrozumieć. Rower jest wyłączony i przykładowo mamy tutaj kluczyk, stacyjkę, taki fajny, o, przekręcany, widzicie? Kluczyk jest taki fajny, przekręcany. Odblokowujemy rower. O, nie w tą stronę. Odblokowujemy rower. O! I wyciągamy ogniwo. Bardzo fajna innowacja, nigdzie tego nie widziałem. Wyłącznik. Podejrzewam piętnasto albo dwudziestoamperowy, który odcina ogniwo od całego układu rowera i od silnika. I teraz, co tutaj jest ekstra w tym? Tutaj jeszcze jest, widzicie, poziom naładowania ogniwa. Tutaj jest port ładowania hermetyczny. O, to to poziom naładowania pięćdziesiąt procent pokazuje. To jest bajer. Jest może, dla mnie on nie jest potrzebny, dla, dla kogoś może być bardzo przydatny, przynajmniej na początku. Przykładowo wsadzacie sobie ogniwko i patrzcie, rower się nie włączy. Jest to zrobione po to, takie zabezpieczenie, że jak po prostu byście zapomnieli zablokować roweru, yy, znaczy ogniwo przed wyciągnięciem, to nie pojedziecie. To jest bardzo dobra sprawa antykradzieżowa. Zabezpieczacie ogniwo. O, nie w tą stronę przekręciłem. Zabezpieczacie. Ogniwo siedzi i teraz można dopiero włączyć rower. O, i teraz on się włącza. Bardzo fajna sprawa antykradzieżowa.
Zawsze ustawiajcie równo siodełka, najlepiej na sznurek. Jak macie sznurek, to tutaj centralnie na przez środek, od tyłu siodełka do tej centralnej śruby. O, wtedy wam będzie, bo każde przechylenie, przechylenie siodełka powoduje niepotrzebne bóle i deformacje stawów. Na jaką wysokość się wyciągnęło siodełko? To jest gdzieś dziewięćdziesiąt cztery centymetry. dziewięćdziesiąt trzy. dziewięćdziesiąt trzy centymetry. Może nikomu niepotrzebny pomiar, ale jak on jest krótki od, od koła do koła, tak pi razy oko sto pięćdziesiąt centymetrów ma. Światełko w tym rowerze zapala się plusem. O, widzicie? U żony jest podobne. Jeździłem z nią w nocy. Da się jechać, nie jest to rewelacja, ale nie jest też takie złe, można jechać. Tył jest zupełnie dobry, widoczny z daleka. Jest wypukły, także widoczny z boku ze wszystkich stron. Bo jest taka wypukłość zrobiona, o, i ona jest widoczna. Fajny taki składny rowerek. Im więcej nim jeżdżę, tym bardziej mi się podoba. Dla mnie trochę kierownica jest za wysoko. O, taką gdzieś ją weźmiemy. No, może będzie nagrywało na jedyneczce. Jadę, patrzcie, amortyzatorek z regulacją. Skok tylko pięć centymetrów, ale chodzi skubany bardzo płynnie. Ma regulację twardości. No i to wszystko chyba, więcej nic nie ma. Doładowanie może silnik trochę hałasować, bo ta Insta moja po prostu ona ma głośniki kierunkowe i wyłapuje wszystkie. Już ktoś tam pisał, że nie da się oglądać tego filmu, bo <laughs> po myjce raz pojechałem na myjkę ciśnieniową i skrzypiał. Ale tu jest przyjemnie. Bardzo fajne rączki. Może ta regulacja, żeby była na manetkę. Chociaż to może to kwestia przyzwyczajenia się. Nigdy nie miałem takie. Działa dobrze. Teraz jak podregulowałem tą przerzutkę, znaczy ona była ustawiona, ale ja zawsze po swojemu. Na piąteczce i zakres drugi, no kurde, trzynaście kilometrów na godzinę jest niesamowicie przyjemnie.
Ale wygodny rower. Żona ma mod... W, za... w zasadzie to prawie, że taki sam rower, więc bardzo dobrze znam te rowery. Tylko ma te opony. Tutaj są dwucalowe, a u niej chyba trzycalowe albo czterocalowe. O ogniwie mówiłem. Na tym ogniwie czternaście i pół amperogodziny, pięćset dwadzieścia dwie watogodziny można przejechać w dobrych układach około stu dwudziestu kilometrów. Czytałem opisy. No i tam yy, różnie, ale niektórzy piszą sto dwadzieścia kilometrów i to w dobrych układach jest prawda, powiem wam, można przejechać na tym ogniwie czternaście i pół amperogodziny sto dwadzieścia kilometrów. Ja na funbajku przejechałem na ogniwie wyjętym z Motusa Scooty, oryginalnym, który ma siedem i osiem dziesiątych amperogodziny, sześćdziesiąt cztery kilometry. Powiedzmy osiem amperogodzin, a tu macie czternaście i pół. To jest, no może sto dwadzieścia kilometrów to będzie dla twardzieli, stówka dla niezaawansowanych, osiemdziesiątka. Po prostu jeżeli by ktoś pytał o, o zasięg tego roweru w tych silnikach prądu stałego i ogniwach, to nie jest takie oczywiste, kto ile może przejechać na takim rowerze. No dla, dla pełnych leni, no to tak siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, lajcikowo prawie nie, nie kręcąc w powietrzu, to podejrzewam około pięćdziesiątki można spokojnie na tym rowerze przejechać. O. A jak ktoś odblokuje na samej manetce, to nie wiem, może czterdzieści podejrzewam, powinno, powinien przejechać dobre ogniwa, bo tutaj jeździłem tym rowerem sporo, to on dość dobrze trzymają te ogniwa. Także tutaj, no zresztą w Tronie też są niezłe. Gdzie ja wyjechałem, gdzie ja wyjechałem? Ten rower, kurde, dzik.
Halfway.
<laughs> The good thing about bike riding is how even when, even when you're like twenty, the wind really blows. You know?
I know.
Johnny!
Hey!
Hello!
Hey! Intrepid, intrepid explorers, you went on an adventure.
We went for a bike ride. He went through like five villages.
Nice.
<laughs>
That's great.
Andrew is an animal.
Andrew's awesome.
Oh my God.
That's great.
I can't even explain what we just saw.
A lot. Look at that thing with the steering handle.
Well, at one point he says, we got, we wanna go see a, a crazy, what do you say, a crazy village? Uh, a weird village?
A weird village.
Yeah.
He says eight miles.
No, we get out of the village eight miles till back.
And I don't know where we were. Just sitting here getting shot.
No.
dwadzieścia pięć kilometrów zrobiliśmy.
Chilling. Nice. That's a good ride.
How many villages?
Five.
Five.
Albo, albo six.
Your lights are on. Awesome.
Six villages?
Yeah.
Wow. That's great.
The power. You turn off?
Power. O, baterii.
Yeah, it's good. Look at barely.
Wow, that's a cool bike.
That this is awesome.
You like that bike? The Frugal? Look at this. It's got pneumatic uh, forks.
Oh, we needed it. We went through, you know those back roads where it's all dirt and it goes.
Yeah.
We went through a bunch of those.
If you're on wash washboard roads.
Yeah, for miles. Because between each village is those roads.
We had to.
That, of course. That's great.
So you need the shocks.
I had to.
How's your bottom? How's your derriere?
It's not bad. It's a little sore now.
My butt, my butt hurts so bad.
<laughs> Good job, you guys.
<laughs> But thi-, this is good. As soon as you're getting tired, you get a little exercise. And then you're like, okay, I need more.
Mm-hmm.
She's on that. I'm like, ding, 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 ding. Ooh.
You love it.
Love it.